Szczęść Boże, jestem Marek Woś z redakcji czasopisma Królowa Różańca Świętego. Zbliżamy się pomału do naszych setnych podcastów. Spojrzałem na listę tematyczną naszych spotkań związanych z Różańcem i Nowenną Pompejańską i błogosławionemu Bartolowi Longo. Jest już tych nagrań bardzo dużo. Bardzo Wam dziękuję za cierpliwość i bardzo Wam dziękuję za to, że wspieracie, bo widzę, że na naszym kanale, szczególnie na YouTube, są osoby, które wspierają moje działania. Także na Patronite znajduje się kilka osób, które mnie wspierają. To bardzo miłe i bardzo Wam szczerze za to dziękuję. I pamiętajcie, że w każdy poniedziałek modlimy się za naszych darczyńców w redakcji Królowej Różańca Świętego w nabożeństwie różańcowym na żywo. Nabożeństwie, do którego Ciebie też zapraszam. O godzinie dwudziestej zaczyna się różaniec. Zwykle transmisja jest uruchamiana piętnaście minut wcześniej. Jak nas znaleźć? No właśnie na kanale na YouTube oraz na profilu Królowa Różańca Świętego na Facebooku. A tymczasem mam dla Was dzisiaj garść świadectw, a dokładnie trzy świadectwa, które mają wspólny temat, mianowicie modlitwę za księży. Przeczytam Wam te trzy wnioski, postaramy się wyciągnąć tuż po lekturze. Pierwsze świadectwo napisała A, czyli osoba anonimowa, i dała temu świadectwu tytuł Nowenna Pompejańska za księży. Przeczytajmy. Kilka lat temu odmówiłam nowennę pompejańską w intencji księży. Nie pisałam świadectwa, ponieważ nie wiem, w jaki konkretny sposób ona zadziałała. Teraz natomiast piszę, ponieważ chcę się podzielić tym, jaki miała wpływ na moje życie. Zacznę od tego, że pracowałam wtedy daleko od mojego domu i czasami odmawiałam nowennę w drodze. Z czasem atmosfera w pracy się pogarszała. Było na tyle źle, że będąc ciągle w stresie, zaczęłam modlić się w drodze o to, aby nic złego mnie nie spotkało w pracy, a później w drodze powrotnej dziękowałam za to. I tak mi to weszło w nawyk, że już bałam się jechać do tej pracy bez wymodlenia sobie spokojnego dnia. W końcu stwierdziłam, że tak dalej być nie może, żebym rezygnowała z nowenny i wybrałam intencję za kapłanów. Nie modliłam się już o moją pracę, tylko odmawiałam nowennę pompejańską. Za jakiś czas w pracy miałam tak ciężki dzień, że przepłakałam tam dobre pół dnia w biurze. Powodem było to, że osoba nade mną próbowała mnie obarczyć winą za skutki swojej decyzji i zrzucić na mnie odpowiedzialność. Sprawa była o tyle poważna, że dotyczyła dość kosztownej dostawy. Czułam, że to działanie złego przez to, że odmawiam nowennę pompejańską za księży.
Finalnie sprawa rozeszła się po kościach, nie poniosłam konsekwencji, ale atmosfera dla mnie była już na tyle zepsuta, że dalsza praca tam nie miała już racji bytu. Kilka miesięcy później kończyła mi się umowa i nie podpisałam kolejnej. Po pół roku zatrudniłam się w moim obecnym miejscu pracy. Teraz pracuję już ponad cztery lata w tej firmie i mogę powiedzieć, że to była wspaniała zmiana. Myślę, że w pewnym sensie zaryzykowałam tamtą pracę, myśląc sobie, niech się dzieje, co chce w tej pracy. Ja będę mówić nowennę pompejańską. I dzięki temu finalnie odeszłam z niej i miałam otwartą drogę do czegoś lepszego. Bez tego wydarzenia pewnie podpisałabym kolejną umowę, a byłaby to już umowa na czas nieokreślony, co komplikowałoby odejście. Podpisane A. No właśnie. Typowe świadectwo tego, jak Matka Boża zarządza przez kryzys. Czasami modlimy się o polepszenie czegoś, a Matka Boża mówi: nie, tego się może nie da naprawić, dam ci coś lepszego. Czasami nasze wyobrażenia są takie, że musimy być w danym miejscu, w danym związku, w danej sytuacji. Mimo wszystko, że przyjdzie jakiś anioł z nieba, nagle wyprostuje te ścieżki innych osób, innych spraw. A Maryja mówi: nie, pójdziesz inną drogą, znajdziesz kogoś innego, znajdziesz nową pracę, twój chłopak to nie jest ta osoba, która jest dla ciebie dobra. Rozglądaj się, szukaj rozwiązań. Niebo ci je podsunie. Jeśli się modlisz nowenną pompejańską, po prostu bądź gotowy, gotowa na wszelkie możliwe rozwiązania. To nam mówi właśnie A w swoim świadectwie, który modliła się za księży. Kolejne świadectwo przysłał nam Krzysztof. Krzysztof modli się o nowe powołania kapłańskie. Przeczytajmy. Swoją dwudziestą pierwszą nowennę pompejańską zacząłem odmawiać czwartego listopada, a skończyłem dwudziestego siódmego grudnia. Modliłem się w intencji o nowe powołania kapłańskie i zakonne. W trakcie odmawiania nowenny pompejańskiej byłem w łasce uświęcającej i każdego dnia odmawiałem koronkę do miłosierdzia Bożego w podziękowaniu za otrzymane łaski. Święty Piotr w swoim liście mówi, że cierpliwość Boga jest zbawienna dla nas. Każdy człowiek modli się w wielu sprawach, a tak naprawdę to buduje swoją relację z Panem Bogiem, który pragnie kształtować jego serce i zbliżać je do siebie. Boże, dziękuję za Twoją cierpliwość i za to, że stale wsłuchujesz się w moje modlitwy. Zbliżaj moje serce ku Tobie i broń mnie przed pokusami, które próbują zburzyć moją wytrwałość w modlitwie. Krzysztof.
Wspaniałe słowa Krzysztofa, widać niesamowicie, jak bardzo ważna dla niego jest modlitwa. On się nie modli dla siebie, modli się o powołania kapłańskie i ta jego relacja, to jego świadectwo zmienia się w modlitewną prośbę kierowaną do Stwórcy. Boże, dziękuję za Twoją cierpliwość. Dziękuję, że stale wsłuchujesz się w moje modlitwy. Zbliżaj moje serce ku Tobie. Krzysztof odkrył to, co jest najważniejsze w modlitwie, każdej modlitwie, nie tylko nowennie pompejańskiej, a mianowicie dialog z Bogiem, zbliżanie się do Niego. Niech nasza modlitwa nigdy nie będzie tylko powtarzaniem formuł, niech nasza modlitwa będzie budowaniem relacji. I taką też relację buduje siostra Józefa, która napisała kolejne świadectwo. Nosi ono tytuł Pan Bóg spełnił moje pragnienie. Przeczytajmy. Na samym początku pragnę podziękować Panu Bogu za to, że spełnił moje pragnienie posiadania relikwii błogosławionego Bartola Longo. Już nie pamiętam od kiedy, ale z pewnością bardzo długo modlę się nowenną pompejańską. Kończę jedną nowennę i zaczynam następną. Ofiaruję je za duszę zmarłych kapłanów, zarówno w czyśćcu, jak i żyjących. Od jakiegoś czasu pojawiło się we mnie pragnienie, że bardzo chciałabym mieć relikwię błogosławionego Bartola Longo. Wiedziałam, że to jest raczej niemożliwe, bo trzeba mieć odpowiednie dokumenty, oczywiście z potwierdzeniem biskupa danej diecezji. Próbowałam załatwić, a to z tej strony, a to z drugiej, ale zawsze kończyło się na wymaganych dokumentach. Pamiętam, kiedy kiedyś powiedziałam o tym mojemu kierownikowi duchowemu. Doznałam szoku, jak usłyszałam od niego słowa: nie ma problemu. I rzeczywiście, po dłuższym oczekiwaniu, nawet czasami po traceniu nadziei, że uda się zdobyć relikwię błogosławionego Bartola Longo, udało się. Od tej chwili błogosławiony Bartolo jest ze mną namacalnie, codziennie, ten, który jest u początku nowenny pompejańskiej. Nigdy mi nawet nie przyszło do głowy, że pojawi się we mnie takie pragnienie i że to pragnienie uda się zrealizować. Za to jestem wdzięczna Panu Bogu. Cieszę się, że posiadając relikwię błogosławionego Bartola mogę szerzyć jego kult, jak i nowennę pompejańską. Podpisane siostra Józefa. Siostrę Józefę poznałem na naszych pompejańskich rekolekcjach. To wspaniała osoba i rzeczywiście wiele razy pisała do mnie, jak zdobyć te relikwie. To nie było takie um, pragnienie kolekcjonerki, ale pragnienie kobiety, która kocha błogosławionego Bartola Longo, czci Matkę Bożą Pompejańską i pragnie mieć relikwię autora nowenny pompejańskiej u siebie dla zwiększenia kultu, nie tylko osobistego, ale także u tych osób, z którymi na co dzień pracuje.
Cóż mogłem odpisać siostrze Józefie? Procedury, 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 ale dla chętnego nic trudnego. To Bartolo chciał być u siostry Józefy, tak więc trafiła na właściwego kapłana. Chwila niepewności, chwila cierpliwości i wielka radość. Oto ten ukochany, błogosławiony Bartolo Longo jest tuż przy sercu siostry Józefy i wierzymy, mam nadzieję, że siostra słucha tego podcastu, bo wierzymy, że z tego wypłynie jakieś jeszcze większe dobro i tego sobie wszyscy życzymy. Siostrę Józefę, jak powiedziałem, poznałem na rekolekcjach pompejańskich. Miały one miejsce w Gietrzwałdzie. Rzadko się zdarza, że przyjeżdżają na rekolekcje osoby duchowne. Przyjechała siostra Józefa właśnie z tego powodu, że odmawia nowennę pompejańską jedna za drugą. A jeśli ty chcesz przyjechać na rekolekcje pompejańskie, to także w Gietrzwałdzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku od czternastego do osiemnastego sierpnia odbędą się one, a w sercu tych rekolekcji będzie wspaniałe, pięknie tam przeżywane święto Matki Bożej w niebo wziętej. Zapraszam Ciebie serdecznie na stronie królowa kropka p l. Znajdziesz wszystkie potrzebne informacje. A wracając do tematu naszego dzisiejszego podcastu, mamy trzy świadectwa, które są taką modlitwą trochę na ślepo, bo te świadectwa dotyczą osobistych łask uzyskanych w intencji, których zrealizowania nie jesteśmy w stanie zdać dokładnej relacji za księży, za zmarłych księży, o święte powołania kapłańskie. Te trzy świadectwa są takimi, można powiedzieć, trzema układankami pasującymi do siebie, trzema elementami puzzlem. Wszystkie mówią o czymś, ale zobaczmy, w każdym tym świadectw najważniejsza jest relacja z niebem. Nowenna pompejańska nie jest celem samym w sobie, ale jest taką trampoliną do budowania relacji z Bogiem, ze świętymi, a także modlitwy za osoby zmarłe, żyjące, o powołania kapłańskie. Te trzy świadectwa, które stanowią taką, można powiedzieć, jedną całość, ukazały się w sześćdziesiątym siódmym wydaniu Królowej Różańca Świętego. Znajdziesz je na stronie trzydziestej trzeciej. Znajdują się one tuż obok siebie. Bardzo Ci dziękuję za uwagę. Dzisiejszy podcast przygotowałem właśnie na podstawie tego czasopisma. Dziękuję Ci i do usłyszenia w kolejnym podcaście. Marek Woś z czasopisma Królowa Różańca Świętego.